Jest jedno imię drogie mi, najdroższe w świecie Ty.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was serdecznie na kolejnej naszej katechezie. No to na początek pomodlimy się wspólnie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początku zadam Wam zagadkę. Bez niego żyć nie dasz rady. Najlepiej, aby było bez wady. Stuk, puk, stuk, puk, bije wielce, a nazywa się... I wszyscy mówią, że to jest serce. Czyli dzisiejsza katecheza będzie o sercu. A jakim to sercu, to zaraz się dowiemy. Tematem naszej katechezy jest serce Jezusa źródłem miłości i dobroci. Czy wiecie, co to jest źródło? Definicja mówi nam, że źródło to woda, która wypływa na powierzchnię, tworząc strumyk, a nawet rzekę. Czyli jest to początek rzeki, która rozlewa się i nawilża ziemię. Nawadnia nawet, nawilża, nawadnia ziemię. Wyobraźcie sobie, że Jezus jest takim początkiem miłości i dobroci. Pismo Święte mówi nam, że nie ma większej miłości, gdy ktoś oddaje życie za przyjaciół swoich. Jezus jest właśnie takim naszym przyjacielem, bo Jezus z miłości do nas umarł na krzyżu. Żołnierz włócznią przebił jego serce i wtedy wypłynęła krew i woda. Odwdzięczmy się Jezusowi za Jego miłość. Proponuję, abyśmy w tym miesiącu czerwcu odmawiali wspólnie z rodzicami litanię do serca Pana Jezusa. Jak pamiętamy, miesiąc maj był miesiącem Maryi i zachęcałam Was do śpiewania czy odmawiania litanii do Matki Bożej. Tak w tym miesiącu serdecznie zachęcam Was do uczczenia serca Jezusa przez śpiewanie właśnie tej litanii do serca Pana Jezusa.
A my wspólnie możemy zaśpiewać na koniec taką pieśń, którą uczyłam Was na religii, Sercem kocham Jezusa. Więc zaraz Wam ją puszczę i wspólnie sobie ją zaśpiewamy. Jeszcze pod lekcją podlinkuję Wam zadania domowe, które byście sobie mogli odrobić i kto będzie chciał, może je wstawić na portfolio. Ja wtedy Wam sprawdzę dla chętnych. To zaśpiewajmy wspólnie.
Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie.
To tyle na dzisiaj. Życzę Wam dobrego wypoczynku, dobrego weekendu. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i do zobaczenia. <laughs>
Jest jedno imię drogie mi, najdroższe w świecie tym. Muzyką słodką to imię brzmi, wpisane w sercu mym. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochał, On pierwszy ukochał mnie. Miłości dzieje głosi.